Hej, stary, co tam robisz? Gram w taką fajną grę. Brawl Stars się nazywa. O, patrz, jakie fajne. Tak, to ten Brawl Stars? To przez tę grę miesiąc temu prawie zabiłeś swojego psa rzucając telefonem? Po pierwsze, widziałem taki trik, że telefon wraca jak bumerang, ale no masz rację, wkurzyłem się po prostu. Dobra, to ty sobie graj, ale masz być cicho. Rozumiemy się? Jasne, jasne, będę grzeczny. Dobra, to żegnaj, do jutra. Niech mi tylko spróbuje pisnąć i przeszkodzić mi we śnie. Dobra, czuję, że to już jest ten moment. A, idealnie. Dobrze, dobrze. Nie, jakim cudem to się stało? No nie! Jakim cudem on strzelił gola? To się nie liczy! Supercell, napraw to! Naprawdę, śmieć, śmieć! Ta gra to... Czy to jest to, o czym myślę? Z randomami się nie da grać! Wiecie, co ja o tym wszystkim myślę? Że to wina tego badziewnego telefonu! I już! Klepa na ziemię! Głupi śmieć! Ten telefon już lepiej się na cegle gra. Ja nie mogę! Nie wiem, czy wiesz, jegomościu, ale ja tu próbuję spać. Więc pomimo wszystkich twoich nerwów proszę cię, byś zachowywał się odrobinę ciszej. Ale to wszystko jest no wina tego szajsowego telefonu. Starzy mi go kupili 10 lat temu i nie chcą wymienić. 10 lat temu to ty miałeś 4 latka. A starzy nie kupują czterolatkom telefonów. Przynajmniej na razie. No ale no wiesz, o co chodzi. Mam cymbałów i oszołomów w drużynie. No, nie da się z nimi grać. Piąty mecz z rzędu przegrałem. <laughs> Mówiłem, że żebyś grał w Brawl Starsa w nocy, to nie jest dobry pomysł. Ty jesteś zmęczony. Ja chcę iść spać. To tobie też bym radził. A co najgorsze? W kółko piłujesz jadaczkę. Jak wygram, to przestanę. Obiecuję. A co zrobisz? Jak nigdy nie wygrasz, teoretycznie też jest taka szansa.
Jak to ja nigdy więcej nie wygram? Jak? Ej, sorry, zaczekaj, nie to chciałem powiedzieć. Znaczy, no jesteś najlepszy, w ogóle ci tam pucharkowcy, proplayerzy to przereklamowańcy. Żaden tam Chyra nie jest lepszy, ty jesteś najlepszy w Brawl Starsa. Na serio? Och, dziękuję, normalnie się chyba zaraz zarumienię. Dobra, i czy w podzięce możesz zrobić tak, by nie drzeć już mordy przez resztę nocy? Postaram się, znaczy tak, tak, panie. Skłoniło mnie do tego, to też do tego, żebym przeprosił się z telefonem. O, nie, znowu zaczną się cyrki. Spokojnie, spokojnie, Brawl Starsa już nie będzie. No ja mam nadzieję. Jak grasz w tą grę, zachowujesz się jak spocony prosiak z jabłkiem w tyłku. Słucham? Znaczy nic, idę spać. Dobra, Brawl Starsa rzeczywiście już nie będzie. I tak jestem najlepszy, więc po co mam udowadniać jakimś leszczykom, że naprawdę jestem najlepszy, skoro ja i tak już jestem najlepszy. <laughs> I ho! Pana kanapę! No. I czas na teraz na TikToczka, YouTubka i takie tam.
Maka paka aka waka mika maka mu. Hom dom aka pang ing ang u. Maka paka aka waka mika maka mu.
<coughs> I ojejku. Zdajesz sobie sprawę, że do głośnych dźwięków YouTube też się zalicza? Ty cymbałku, ty! To nie żaden YouTube, tylko TikTok, bo filmiki na YouTube są za długie, nawet shortsy są za długie, a mi się nie chce długich oglądać, bo mam tak zwaną dekoncentrację uwagi i mi się nudzi. Mi się co prawda nie nudzi, ale próbuję spać, wiesz? Mam takie miejsce jak łóżko, łóżko jest moją fortecą i chcę tam spać. Powiedziałeś fortecą, taką ze smokiem? Z takim latającym czymś, takim tegesem, smokiem? Wyżarło ci mózg, czy tylko udajesz?